Co? Gdzie my jesteśmy? Czeka was super wyzwanie. Będziecie musieli wykazać się swoim talentem. Trzeba będzie rysować. W pierwszej rundzie nagrodą będzie popyt. Kto w ciągu minuty narysuje najlepszy obrazek, dostanie tę fajną zabawkę. A będziecie malować nie farbami, ale skittlesami. To będzie niezła zabawa. Macie minutę, czas start. Zaczynamy? Przyszedł czas na moje ulubione słodycze. Skittlesy mają bardzo fajny kolor, co oznacza, że można z nimi zrobić całkiem niezły rysunek. Myślę, że dam radę. A ja mam lepszy pomysł. A gdyby tak zamienić cukierki w prawdziwe farbki? Potrzebuję palety do malowania i troszkę wody. Idealnie. Teraz mamy całą paletę kolorów. O nie, nie pozwolę Jane wygrać. Mówisz, że potrzebna jest woda? No to działam. Spójrzcie, jak pięknie. Teraz to jest rysunek, który wygra tę rundę.
Wow!
A ja co mam zrobić? Przypadkowo zjadłem wszystkie cukierki. No i trudno. Barbie, może zabiorę sobie twój rysunek? Nie ma mowy. Tak bardzo się starałam. Ręce precz. Dobra, wasz czas się skończył, więc pokażcie, kto co narysował. I jak podoba się? Żartujesz sobie, tam nic nie ma, Andy to się nie nadaje. Po prostu Skittlesy były bardzo dobre. Ja się bardzo starałam, ale przez wodę serduszko zostało na stole. Ale możemy uznać, że jest dobrze. Rysunek musi być w jednym kawałku. Tak jak mój? Jane, jesteś super artystką. Zwyciężyłaś. Dostajesz tego ogromnego popyta. Jak to możliwe? To była nasza nagroda. Raczej moja. Andy, chcesz, żebym podzieliła się popytem? Nie mam nic przeciwko. Pewnie. Nie dotykaj tego, oszalałeś? Dobra, wybacz, Jane, ale Barbie jest przeciwko. Po co nam tyle sosów? Bo to właśnie nimi będziecie malować w tej rundzie. Waszą nagrodą jest ryba. Uuu. Macie minutę. Myślę, że trzeba się postarać, bo jest tu pewien haczyk. Jeśli dobre nagrody są za dobre rysunki, to złe nagrody są za słabe rysunki. Tym razem na pewno nie chcę tego jeść. Muszę wygrać.
Andy, przepraszam, ale rzucasz śmieciami prosto we mnie. Oj, jak mogłem, sorry, nie zauważyłem. Już dobrze. Pomagasz jej? Wstydź się! Już się poprawiam. Nadszedł czas, żeby rozpocząć malowanie. Który sos wybrać? Oj, myślę, że wybór został dokonany za mnie. I to całkiem dobry. Mam nadzieję, że wyjdzie mi podobna ryba. Andy, świetnie sobie radzisz. Ryba wygląda naprawdę fajnie. Pora, żebym ja zaczęła rysować. Myślę, że najlepszym sposobem jest zrobienie tego palcami. Z łatwością was załatwię. Spróbuję tylko troszkę sosu. Ojej, to jest takie dobre! To wszystko, skończyły mi się sosy. Mam nadzieję, że ta góra opakowań się nie przewróci. O nie, co ja zrobiłem? Rysunek jest zniszczony. Kończymy! Pokażcie mi swoje arcydzieła. Już? Kurczę, nie zdążyłam. Jane, ty pierwsza. Jane, świetnie sobie poradziłaś. Bardzo podoba mi się twój rysunek. Andy, spójrz, jak pięknie. Jaki ty jesteś łatwowierny. A co sądzisz o mojej pracy? Starałem się. Myślisz, że to jest śmieszne? Przestań ze mnie kpić. Co? Ale tu był rysunek, naprawdę. Myślę, że to wszystko sprawka Barbie. Barbie, twój rysunek jest średni. Jane jest lepszy. Wstydź się, Barbie! Nie chciałam przegrać. Andy dostaje rybę. Następnym razem nie będziesz się ze mnie nabijać. Ale ja nie cierpię ryb. Nie przejmuj się. Wiem, co ci pomoże. Palnik. Możesz zrobić pyszny obiad dzięki niemu. A jak on działa? Gdzie to się włącza? O, mam! Przepraszam, Barbie! Jane, jesteś geniuszem. Spójrz, jak pysznie wygląda.
Będzie jeszcze lepiej i smaczniej, gdy rybę przyozdobimy warzywami. Wtedy będzie po prostu idealnie. Jane, jesteś niesamowita, a to jest pyszne. Nagroda jest tym razem dość dziwna, ale i tak jest wspaniała. Czeka na was przepiękna suknia. Jaka cudowna! Halo, słyszycie mnie? Słyszę cię, dość gadania, czas na rysowanie. Macie jedną minutę. O wow! Nigdy wcześniej nie rysowałam długopisem 3D. Ja też nie, ale myślę, że mogę to zrobić. To jest piękne. Okazuje się, że długopis 3D jest bardzo poręczny. A ja mam nieco inny pomysł. Zrobię najpierw poszczególne detale. A ja mam jeszcze lepszy pomysł. Nie zależy mi na tej kiecce. Wolę zrobić samochód. Fajnie, szybko i pięknie.
Awesome!
Patrzcie, jak jeździ. Zachowujesz się jak dziecko. Uważam, że sukienka wyszła mi świetnie. Kurczę, ale wcale nie jest wytrzymała. Słuchaj, Andy, jesteś tak dobry w robieniu trójwymiarowych modeli za pomocą długopisu. Może pomożesz mi? Chętnie. <laughs> Chłopak robi sobie sukienkę. Uwaga, pokażcie, co macie. Minuta minęła. Wow, Andy, zaskoczyłeś mnie. Ale to nie moje. Barbie, jestem rozczarowany. Gdzie jest druga połowa sukienki? Kurczę, myślałam, że jest na miejscu. Niestety moja sukienka też się rozpadła. Nie szkodzi, ja i tak już zdecydowałem, że zwycięzcą jest Andy. Gratuluję, sukienka jest twoja. A, to straszne! Andy, na pewno zostaniesz gwiazdą Instagrama. Czy jesteście gotowi, by zobaczyć prawdziwego króla? Oto on, ale korona będzie wasza, jeśli zrobicie fajny rysunek. Bardzo chciałabym mieć tę koronę. O tak, Jane, korona bardzo by ci pasowała.
Jakie zakochańce, niedobrze mi. Czas start, pospieszcie się. Jak malować kosmetykami? W ogóle nie mam pojęcia, jak tego używać. Myślę, że ten rysunek może mi wyjść całkiem nieźle. Andy, weź pomadkę, żeby też zrobić fajny rysunek. Dzięki za podpowiedź. W tym tempie mnie wyprzedzą, co robić? Wiem, uratuje mnie drobny złoty pyłek. Skąd to się bierze? A, psik! O nie, przepraszam, Jane, nie chciałem. To nie ja, naprawdę. Dobrze wam tak. Kurczę, mój rysunek jest zniszczony. Weź mój, a mi oddaj swój, nie denerwuj się. Dziękuję, jesteś prawdziwym dżentelmenem. Pozostaje go tylko troszkę podrasować.
Okay.
Z twojego też zrobię koronę, tylko papierową. To nawet lepsze niż jakieś tam rysunki. Już nie będą mieli czasu na rysowanie fajnej korony. Ja z kolei mam duże szanse na wygraną. Myślę, że odrobina brokatu nie zaszkodzi. To jest piękne, genialne. Jaka artystka, taka korona. Kończymy, czas pochwalić się swoimi pracami. Jane, to nie jest dobre. Kiedyś lepiej rysowałaś.
Hey!
A ja zrobiłem origami, fajne? Dosyć oryginalne, ale zadaniem było narysowanie korony. Takiej jak moja? Dokładnie tak, Barbie, wspaniale, to najlepsza korona, jaką widziałem, dlatego dostajesz nagrodę. No i co? Jestem teraz prawdziwą księżniczką, a nie jakąś tam Jane. Muszę tylko znaleźć księcia. Oto i on, tak szybko, drogi książę, czy zabierzesz mnie do swojego królestwa?
Oh.
Chyba do królestwa pryszczy. O nie! Wiesz co? Jane, ja też mam dla ciebie koronę. Może nie jest ze złota, ale jest zrobiona z miłości. I te kwiaty też są dla ciebie. Bardzo dziękuję, Andy.
A teraz idziemy na lody. Chętnie. Z nami. Dziewczyny, patrzcie, kto się najbardziej postara i zrobi najładniejszy rysunek, dostanie tę piękną koronę. Została zdjęta z głowy samej królowej. Na jej narysowanie macie tylko minutę. Czas start. Myślę, że w tej koronie będę wyglądać wyjątkowo dobrze. W drogocennych kamieniach mi do twarzy. Poza tym jestem bardzo dobra w rysowaniu, nie na darmo chodziłam do szkoły artystycznej. No, wyszło nieźle, ale czegoś brakuje. Trzeba dodać więcej klejnotów. Zaraz wracam. Dokąd ona idzie? To jest dokładnie to, czego potrzebuję. Ogromny samorodek złota. Dobrze, że grałam w Minecrafta. To była doskonała praktyka. Ile tu jest kamieni? Potrzebuję jak najwięcej blasku. A co z tymi, którzy nie potrafią zbyt dobrze rysować, a mimo to chcą mieć koronę? Nie, to się nie nadaje. Mój rysunek jest po prostu okropny, ale mam wariant zapasowy. Jeśli to korona królowej, to już nieraz została skradziona. Może by to powtórzyć? Stać! Policja! Tu jest złodziejka! Próbuje ukraść koronę. Bardzo drogą, nawiasem mówiąc. Zdejmij maskę, złodziejko! To tylko ja! Nie krzycz na mnie, proszę! Nie będę krzyczeć, ale założę ci kajdanki. Tak będzie bezpieczniej. Kurczę, teraz na pewno nie wygram. Już wyobrażam sobie, jak dostaję tę koronę z jego rąk. A potem będziemy razem tańczyć. To będzie prawdziwa miłość. Tak bardzo go kocham. Załóż mi tę koronę. Znowu tu jestem. Podczas gdy Emma się rozmarzyła, a Vivien zajęła się kradzieżą, ja zdobyłam te kamienie. Dziewczyny, musicie kończyć. Zobaczmy, co udało się wam zrobić. Pokażcie rysunki. Spójrz, spodoba ci się. Bardzo długo szukałam tych kamieni. Dlaczego Emma mnie nie słyszy? Ej, pokaż rysunek. Przepraszam, zamyśliłam się. Podczas gdy rysowałyście, zdarzył się tu bardzo nieprzyjemny incydent. Vivien prawie trafiła do więzienia. Dlatego odpada z rywalizacji. A co narysowały inne dziewczyny? Wow, Emma, tak się cieszę. Nigdy wcześniej nie otrzymałem rysunku, dziękuję bardzo. Niestety to w ogóle nie przypomina korony, ale będziemy w kontakcie. Wow, praca Julie jest niesamowita, wygląda bardzo podobnie do oryginału. Myślę, że to ty dzisiaj wygrywasz. To oczywiste. Hurra, wiedziałam. Daj mi tę koronę. Tak ciężko pracowałam. Chcę pokazać wszystkim, jaka jestem wspaniała. Wow.
Chcecie dostać ten kolorowy balonik? Oczywiście! Więc zaczynajcie rysować, bo czas ucieka. Tym razem trzeba rysować flamastrami. Ale wcale tego nie potrzebuję. Bo mam fajny pomysł. Z pewnością nie narysuję tego tak ładnie flamastrami, ale z gumą i brokatem stworzę coś naprawdę pięknego. Co to jest? Małe rękodzieło. Małe, ale bardzo ładne. Ale super! A co rysują dziewczyny? Postanowiłam pójść na łatwiznę i po prostu zrobić ładny rysunek. Jak na razie idzie mi naprawdę dobrze. I jest dokładnie tak, jak planowałam. Ej, skąd się wzięły te papierki, Vivien? Czego chcesz? Nie wchodź mi w drogę, mam kryzys twórczy. Nie potrafię niczego narysować i już nie wiem, co robić. A ja bardzo chcę mieć ten balonik. Wiem, balonik! Skoro nie mogę go narysować, to po prostu go nadmucham. Myślę, że nikt nawet nie zauważy różnicy między moją pracą a prawdziwym balonem. Pozostało mi tylko dorysować kropki, aby obrazek był kompletny. Okej. Kurczę, moje nadzieje na wygraną pękły jak ten balon. <laughs> Co za pech, przegrałaś! A co mam zrobić z Julią? Ona jeszcze może wygrać. Wiem, trzeba po prostu przebić jej balon. Czas się skończył, pokażcie pracę. Idę na całość, nie mam nic do stracenia. Ej, wszystko zniszczyłaś. No co tam macie? Vivien, już twoja druga praca wygląda źle. To jest po prostu okropne. Ucz się od Emmy, jej rysunki są piękne, a co najważniejsze, są bardzo realistyczne. Julia, też mnie rozczarowałaś. Miałaś przepiękną koronę, ale ten balonik w ogóle ci nie wyszedł. Oczywiste jest więc, że naszą zwyciężczynią jest Emma. Gratulacje! Hurra, bardzo chciałam mieć ten balon, jest taki piękny. Jest też bardzo duży. Za duży. A, uratujcie mnie! Ten balon chce mnie porwać! Stój, nie odlatuj! Co robić? Po prostu będziemy musiały grać we dwie. Tu jest tak strasznie, tak wysoko. Ale też bardzo pięknie, nigdy wcześniej tu nie byłam. Ej, tylko nie to! Wylądowałam. Wszystko okej. Czy chciałybyście spróbować tej słodkiej waty cukrowej w kształcie uroczego minionka? Zapewniam, że jest nie tylko ładna, ale i pyszna. Oczywiście, że tak.
Więc chwytajcie za pędzle i zacznijcie malować. Nie macie zbyt wiele czasu. Start! Co robić? Jak wybrać kolor do mojego rysunku? Inni są już w połowie, a ja wciąż nie mogę zacząć. Mam pomysł! Komu potrzebna jest żółta farba, skoro można malować czymś smaczniejszym? To jest dokładnie to, czego potrzebuję. Cukier zamieni się w karmel. I to żółty będzie po prostu idealnie. Jesteś pewna, że karmel z cukru zmieni kolor na żółty? Oczywiście, że jestem pewna. Kurczę, o nie, nie jestem pewna. Zamienił się w brązową papkę. <laughs> Mówiłam ci! Teraz najważniejsze, żebym nie spaprała rysunku tak, jak zrobiła to Julia. Ale żeby moja praca była bardziej realistyczna, muszę coś zrobić. Zaraz wracam. Ej, dokąd idziesz? Zresztą, kogo to obchodzi? Nic tak nie przypomina słodkiej, puszystej waty, jak zwykła. Myślę, że potrafię zrobić świetny rysunek. Nie będziecie w stanie odróżnić tego od oryginału i na pewno będziecie chciały spróbować. Okej.
What?
W końcu udało mi się zrobić dobry rysunek. A ja myślałam, że nie umiem rysować. Teraz zdecydowanie mam wygraną w kieszeni. O nie! Jeśli tylko Emma mi nie przeszkodzi, jej rysunek też jest niezły. Co robić? Wiem! Muszę tylko zepsuć jej pracę. Mogę to zrobić z pomocą czerwonej papryki. Dziewczyny! Mamy tu pożar, uciekajcie! Co ty zrobiłaś? Po co jadłaś tę paprykę? Zrobiłaś to specjalnie. Nie chciałam, przepraszam. Teraz już na pewno mam wygraną w kieszeni. Jak tam sobie radzicie? Żyjecie? Czas się skończył. Więc szybko pokażcie mi, co narysowałyście. Julia, co to za kupa?
No.
Nie, to się nie nadaje. To nie jest kupa, to słodki karmel. Nie obchodzi mnie to. Emma, co z twoim rysunkiem? Dlaczego to wszystko jest zwęglone? To nie moja wina, to wszystko... Nie obchodzi mnie to. Dlaczego twoja praca jest taka okropna? Vivien też ma jakieś smugi. Wiecie co? Nie będę tego tolerował. Nie chcecie rysować? W takim razie to ja zjem całą watę. Właśnie tak. Ej, a poczęstujesz nas?
Goodbye! No, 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 please!